Przed nami dwie pozornie ze sobą niespokrewnione rodziny chłopów.
Mirosław, gwałty na zlecenie, bez zlecenia zresztą też. Amfetamina. Produkcja, dystrybucja, masturbacja.
Zbigniew. Brawurowa jazda samochodem Cinquecento.
Obie mają za zadanie wydobyć jak najwięcej kamienia, więc w czym tkwi szkopuł? Oczywiście zobacz sam. Pierwsza drużyna wybuduje sobie magazyn, jak to zwykle większość graczy robi, powiedzmy po środku jakichś dwóch składów kamienia, więc zobaczmy, ja oczywiście skasuję ten kamień. Zobaczmy sobie od 9 minuty, w pół minuty, ile tego kamienia uciupają. I wierzcie mi, to jest naprawdę standardowe ustawienie magazynu większości graczy, z którymi się spotkałem i których obserwowałem. Przeważnie jeżeli w koło są jakieś dwa bądź więcej złóż kamienia, no to standardowo kładą magazyn po środku. Ok. Mamy 6400 uciupanego kamienia. Ten magazyn będzie nam niepotrzebny. Teraz pokażę Ci, jak skutecznie wybudować magazyn i czy rzeczywiście mam rację, czy to tylko plotki, zasłyszane opowieści zza siedmiu mórz. Zobaczymy sobie od 10 minuty, czy w pół minuty przebijemy skład, a właściwie ilość 6400 sztuk kamienia. A myślę, że odpowiedź już masz, bo zostało jeszcze 15 sekund. A tak naprawdę przebijamy już w tym momencie ilość kamienia zebranego przez naszych chłopów. No ale oczywiście poczekamy jeszcze te 3 sekundy. 11 200. Praktycznie dwa razy tyle, ile poprzednia grupa zebrała kamienia. Jeżeli masz jeszcze jakieś wątpliwości, myślę, że właśnie je rozwiałem, że postawienie, a właściwie miejsce postawienia magazynu ma ogromny wpływ na to, jak szybko twoi chłopi będą pozyskiwać kamień. Ma wpływ i przy kamieniu, i przy drewnie miejsce postawienia magazynu. Jeżeli twoi chłopi muszą pokonać trochę większy dystans, to wiadomo, na logikę ograbiasz sam siebie z surowców, które w tym momencie mogą świadczyć o być albo nie być w dalszej rozgrywce. Jeżeli materiał Ci się podobał, no to oczywiście pozostaw łapkę w górę i w tym momencie Pojawia Ci się kolejny mój materiał, w którym omawiam, czy walka na hillu, czyli walka na wzgórzu, faktycznie przesądzi o wygranej. Kliknij sobie i koniecznie obejrzyj ten materiał, aby dalej poszerzać swoją wiedzę, a my widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!